Cmentarz szczurów. Dramatyczne rozwiązanie problemu mieszkaniowego. Tak się złożyło, że w jednym budynku szkolnym mieściły się dwie szkoły, przedzielone wewnątrz kratami, i to zarówno na piętrach, jak i w podziemiach. Kierownikiem tej drugiej szkoły był pewien starszy, sympatyczny, wąsaty jegomość. Ten drugi kierownik zajmował sąsiednie, większe dwupokojowe mieszkanie i miał dwójkę starszych dzieci. Przez te wszystkie lata obie rodziny żyły zgodnie. A nawet w pewnym momencie córka sąsiada udzielała korepetycji dzieciom Mariana. W końcu przyszedł czas likwidacji tej drugiej szkoły i jednocześnie czas przejścia na emeryturę wąsatego kierownika. Marian wiedział, że w tym momencie istnieje możliwość uzyskania nowego mieszkania dla drugiej rodziny. Rozpoczął energiczne starania u władz oświatowych. Wkrótce otrzymał od władz miejskich decyzję przyznania rodzinie sąsiadów nowego mieszkania oraz obietnicę przeniesienia swojej rodziny do zwolnionego przez nich mieszkania. Wyglądało na to, że wreszcie szczęście uśmiechnie się do rodziny Mariana. Pewnego lata przyszedł czas wyprowadzki. Wszyscy byli szczęśliwi. Dorastające dzieci Mariana oczekiwały, że wkrótce przeprowadzą się i będą mieć swój własny pokój. Na podwórku ekipa budowlana rozstawiła maszyny, zaczęła pracować betoniarka, zaczęto burzyć ściany. Warunki życia stały się bardzo trudne, ale wszyscy byli szczęśliwi. Czekali na upragnione mieszkanie. I nastąpił krach. Okazało się, że na stanowisko zwolnione po Bananie przyjęto jego byłego zastępcę, czyli Tytusa. Z nieustalonych przyczyn władze oświatowe przyznały mu natychmiast mieszkanie po wąsatym, emerytowanym kierowniku. Zszokowana rodzina Mariana nie mogła otrząsnąć się z tej porażki. Szloch, depresja, zwątpienie w sprawiedliwość to tylko kilka uczuć, jakie nawiedziły umęczoną rodzinę, której synowie stawali się dorosłymi mężczyznami. Były chwile nienawiści i agresji.
Wobec szybkiej i bardzo ostrej reakcji Mariana władze oświatowe zdecydowały o innym sposobie przebudowania części szkoły. Nowy kierownik uzyskał cztery pokoje, a rodzina Mariana drugi, maleńki, ośmiometrowy pokoik. Gdy ekipy budowlane weszły do tych mieszkań, to wprowadzający się nowy kierownik postanowił powiększyć swój korytarz, zmniejszając jednocześnie korytarz w mieszkaniu Mariana. Tego było już za wiele. Przelała się czara goryczy. Rodzina Mariana praktycznie nie mogłaby nawet postawić półeczki na buty w tym korytarzyku. Żona Mariana była skrajnie wściekła i wyczerpana. Chwyciła siekierę i zatrzymała wszystkich na progu. Przez zaciśnięte zęby powiedziała, że tylko po jej trupie będzie można zmniejszyć korytarz. Wystraszeni nowy sąsiad oraz budowlańcy natychmiast odstąpili od tego zamiaru. Na dzień dobry nowego sąsiedztwa nastąpił wielki zgrzyt, wielka krzywda i zadra, której rodzina Mariana nigdy nie wybaczyła ani nie zapomniała. Wkrótce emocje opadły, budowlańcy zrobili swoje i cała rodzina odetchnęła. Chłopcy wyjechali na obóz wakacyjny, a gdy z niego powrócili, zamieszkali w pachnącym świeżością maleńkim ośmiometrowym pokoiku. Marian wreszcie mógł wyprowadzić się z kuchni.